Piłka miała dotrzeć do Patryka Biernackiego, nie dotarła, Wybrzeże ma kontrę, Papaj zatrzymany Terechow! Ależ początek meczu ukraińskiego golkipera. Powody do satysfakcji, ale także spokój, jak widzieliśmy, malowany na twarzy zawodnika Sandry Spa Pogoni Szczecin.
Złe podanie Kupca przechwytuje Petrowicz. Szansa na kontrę. Ale Wołyncew zatrzymany, niewiarygodny, jak Stal marnuje swoje szanse. Trzy na jednego kontratak.
Proszę zobaczyć, co robi Andreas Wolf w bramce Kielcza. Jeszcze raz ta sytuacja.
Wróbel robił mu tam zasłonę Kelian Janikowski, ależ kapitalnie obsłużony teraz Jachlewski przez Adamczyka, natomiast pomylił się Mateusz Jachlewski ze skuteczną interwencją Jakub Skrzyniarz.
Kirill Kniaziew po raz kolejny przed szansą na zdobycie bramki z rzutu karnego. Wałach! I jeszcze raz, i jeszcze raz Miłosz Wałach, zatrzymany Kniaziew, zatrzymany chwilę później Suichi Yoshida.